Siemano, z tej strony Profesor, a to kolejny odcinek w World of Tanks. Dzisiaj zagram sobie T-62 radzieckim czołgiem średnim. Czołgiem, który służy do wsparcia naszej drużyny. Prezentuje się w ten sposób, wygląda całkiem spoko. Siłę ognia ma 320 damage'u średniego. Penetrację 264, na goldzie wygląda to trochę lepiej, 330, ale prędkość pocisku znacznie spada na 900. Na podstawowy mamy 1500 metrów na sekundę, a tam tylko 900. A i tak zagram sobie, myślę, że goldem, żeby mieć tą penetrację lepszą. Mamy tylko wentylację drugiej klasy, nie będę tutaj ładował na potrzebę filmu wyposażenia, żeby sprzedawać kolejne czołgi. Musiałbym, znaczy się 183 tysiące, mam tylko kredytów, ponieważ zakupiłem sobie Ebra 90 dziewiątego poziomu. Nie mam w nim jeszcze nic odblokowanego, ale naklikałem. O właśnie, nic jeszcze nie mam tutaj odblokowanego. Pierwsze mecze nim tylko zagrałem, ale skupimy się dzisiaj na T-62. Uniwersalny czołg średni. Przejdziemy sobie do bitwy. Jesteśmy na mapie Studzianki. Na mapie, na której mało grałem, ze względu na to, że zawsze ją blokuję. Nie jest to moja ulubiona mapka do gry, ale myślę, że sobie staniemy gdzieś na środku, bo snajpimy tym czołgiem. Ewentualnie gdzieś bardziej w dolne rejony mapki. Pojedziemy do tego miasteczka, tej wioski. Zobaczymy, jak przeciwnicy pojadą. A my sobie z tych krzaczków postrzelamy. Nie wiem, czy nam się żarówka nie poświetli za moment. Czy my coś w ogóle tutaj zobaczymy? Nikt nie pojechał świecić, także będzie z tym ciężko na początku. O! Jest pierwszy. Jedzie tak szybko, że ciężko będzie go trafić. Batchat 25 ton. Losowanie oczywiście z dziesiątkami, dziewiątkami. No, wychyli się. No, nie weszło, a akurat się cofnął. Ale nie fakt.
Czy ja chcę tam podjechać? Chyba podjedziemy. Nie będziemy stali w tym krzaku pół bitwy. Dobra, jednego ściągnął nasz. Błyskawica. Od tego byśmy niszczyciela nie chcieli dostać polskiego. On bije około 800 damage na strzał. Ło. Ten nowy niszczyciel jest niezły z tego, co widziałem na powtórkach. Dużo kosztował. Patrząc po jego statystykach i jak się... Ale przyjąłem teraz od WZ-ki. Niestety nie zdążyłem mu oddać. Patrząc na statystyki tego niszczyciela, to myślę, że było warto tyle dać zasobów. Oczywiście jak ktoś dużo gra, to stać go. Moje bitwy w ciągu tygodnia można policzyć na palcach jednej ręki. No bo tak kiedyś grałem więcej. Nie chcę się za bardzo wychylić, żeby głupio nie zginąć. W tej bitwie jeszcze nic nie zrobiliśmy. O! Ho, nasz go ściągnął na szczęście. Przecież myślałem, że dostanę od niego. Jest grillek. Czy on się pokaże? Nie pokaże się za budynkiem. Foch atakuje. Myślę, że też możemy wyjechać. No, jest pierwszy damage. Oj, i grillek. Zapomniałem o nim. Silnik sobie naprawimy. Dobra, jest drugi strzał. Wow. Ten niszczyciel ma pierdyknięcie niezłe. Gościu w ogóle już ma dwie odznaki biegłości chyba.
Batchat raczej stąd uciekł, jest 7-1. Także gruba przewaga z naszej strony. Nie chciałbym jechać pierwszy. O właśnie. Batchat gdzieś w krzaku stoi. Ten Batchat gdzieś tutaj stoi. No, nasz podjeżdża, zaraz powinien poświetlić, chyba że szybciej zginie. Ale jedziemy za nim. Oj. Trochę się poblokowaliśmy. Teraz chyba go nie zobaczymy. Ten Batchat chyba nas ściągnie. No właśnie. Niestety w bitwie nie udało się za wiele zrobić, ale ta mapka jest dla mnie bardzo przeciętna. W dodatku czołgiem średnim gram bardzo mało. Ale najważniejsze, że bitwa jest wygrana dosyć wysoko. Coś tam postrzeliliśmy. A tak się prezentuje wynik bitwy. Niecałe 1000 damage'u, także praktycznie nic nie postrzelaliśmy. Ale 51 tysięcy kredytów, 3000 expa zarobione. Także przejdźmy do bitwy numer 2. Jesteśmy na mapie Dębina. Z samymi dziesiątkami pojedziemy sobie do miasteczka, pomóc naszym. Ewentualnie chwilę możemy przystanąć tutaj na C6 w krzaczku, zobaczyć, czy coś się wychyli. Obiekty 268 też tutaj staną. Opuszczanie armaty w tym czołgu nie jest najlepsze. Jest siódemka daleko, niestety go nie widzimy i tym bardziej nie przebijemy. Wieżę. Esetka. O, i lodówka nawet, ale poleciało. Niestety w ziemię.
Jedziemy sobie bliżej miasteczka, coś tam upolować. Dostał. Chociaż jeden strzał na początek. Przełączyłem sobie na golda, jakbyśmy mieli jakiś strzał w taką esetkę. To chyba jakiś sklep, co? A propos esetki, następny odcinek sobie zrobimy chyba z S100, legendarnego już czołgu w World of Tanks. Jest to pierwsza chyba z moich dziesiątek na tym koncie wbitej. Nie wiem, jakoś wiele zagranych bitew na esetce, no ale zobaczymy, jak się sprawuje też w bitwach. Zobaczmy na mapie, jak jest ustawiona nasza drużyna. Wszyscy są w mieście, a to jest duża defensywa ze strony naszych, ale może i to lepiej. Jedziemy razem z naszymi. Na nich bym nie chciał raczej wyjeżdżać. Nie przebiliśmy w bok Fosza.
Esetki również. Ale to działo jest fatalne. STB1 jest na wzgórzu. Nasi nieźle ich tu wykończyli wszystkich. Jest 7-0. Kolejna łatwa bitwa dla naszej drużyny. Żałuję tylko, że nie dało się zrobić lepszych wyników. No, nasi się rzucili. Po ten damage. Ale nas biją. Progetto z magazynkiem. Aj, nie trafione niestety. Kiedy nie skupimy do końca tego działa, to widzimy, że czasami jest ciężko z większego dystansu trafić. No i zostało Progetto 65. Myślę, że już nie zdziała zbyt wiele w tej bitwie. No, nasz nie trafił, jeszcze mam szansę. Niestety się poprawił szybko. Okej. Mamy drugą bitwę. Zagram sobie jeszcze jedną. Mam nadzieję, że wynik będzie nasz ciut lepszy niż w tych dwóch bitwach. Gram trochę zachowawczo ze względu na nagrywanie odcinka, żeby za szybko się nie wyłożyć po prostu i nie powtarzać. No, podobny wynik, 1000 damage'u. Nie ma na co patrzeć, przejdźmy do bitwy numer 3. Jesteśmy zatem w bitwie numer 3 na mapie Posterunek z samymi dziesiątkami, dziewiątkami i nawet ósemkami, więc losowanie jest najlepsze z tych trzech bitew, które zagramy. Co ten ma? Jakieś turbo. Pojedziemy sobie na prawo, na miasteczko. Zobaczymy, czy ktoś w ogóle tu od nas jeszcze pojedzie. Raczej chciałbym wspierać naszych, a nie grać na pierwszej linii, ale jadą, na szczęście jadą, także nie będzie źle.
Przełączymy może sobie od razu na Golda. Będziemy w bezpośrednim starciu z czołgami ciężkimi, z dobrym pancerzem. No, nie trafił w nas na szczęście. WZ 111 podjechała. Podjedziemy sobie za ten domek. Także była zmuszona się trochę wycofać delikatnie. A i niestety w garnek nie weszło. Słaby strzał. Chyba przegramy to miasteczko. A niestety za mocno się wychyliłem. No, jest szansa zrobić damage. W boczek. Robię damage'u ile mogę. Ta bitwa się zaraz dla nas skończy, zapewne. I jeszcze nas wysadzili. Także niezły niefart. Aż tam wieża odpadła. Także to był czołg T-62A radziecki. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że uda się zagrać S-setką lepsze bitwy, jeśli chodzi o damage. Także dzięki jeszcze raz. Cześć.